Gabinet jest na końcu korytarza. Powodzenia. Wow. No nieczęsto widuje się taką laskę u nas w szpitalu. Wyglądam przy niej jak sierota. Dziękuję za miłe słowa. Przesyłam wszystkim buziaczka. Zakochałem się. Oszaleć można. Ej, a wy dokąd? Siadajcie i czekajcie, aż was zawołają. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść, zaraz zaczynamy.
What?
Ojej. Przepraszam, jestem dziś troszkę niezdarny. To moja szansa. W porządku, Lila i Lola. Nadszedł wasz czas. Dość siedzenia w tych piłeczkach. Zaczerpnijcie świeżego powietrza. Chodź tu, mój słodziutki. No i jak się czujesz? Co za piękność. Myślę, że ja też wyglądam całkiem nieźle. Co to ma być? Chomiki? Jak ci nie wstyd? Wynoś się z mojego szpitala. Masz dziecko? W takim razie proszę przejść do przodu śmiało. Dziękuję. Dzień dobry. Ojej.
What?
Nie zwracaj uwagi. Dopiero się napił. Napił się? Mam pewne podejrzenia. Co to ma być? Masz tupet przychodząc z rybą. Wynocha z kliniki. Ile można? O nie! Auć! Jak się czujesz? Wszystko w porządku? To przez to głupie akwarium. Jak ja kocham moją myszkę. A ja swojego żółwia. Dziewczyny, pamiętajcie, że zwierzęta nie mają wstępu do kliniki. Więc nawet twój słodki żółw będzie musiał tu zostać. Mam tu nawet dla niego specjalne akwarium. Proszę, posiedź sobie tutaj. Zapraszam. Moja słodka myszko Jerry, też będę musiała cię zostawić. Chociaż kim oni są, żeby mi mówić, co mam robić? Chcę mieć mojego pupila cały czas przy sobie. Jerry, nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli schowam cię pod czapką, prawda? Zrobię nawet podwójne dno, żebyś czuł się dobrze. Właśnie tak. A drzwi do twojego domku będą w kształcie czerwonego serduszka. Chodź do środka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Idę do dentysty. Chwileczkę. Co masz pod czapką? Nic. No okej, wchodź.
Dzień dobry. Dzień dobry, usiądź na fotel i powiedz mi, co ci dolega. Boli mnie ząb. Nie mogę się nawet porządnie ruszyć. Zazwyczaj tego rodzaju problemy nie są związane z zębami. Rozumiem, dlaczego nie możesz się ruszyć. Czy coś jest dla ciebie niezrozumiałe? Zwierzęta nie mają tu wstępu. Wynoś się! Czekaj, co trzymasz w rękach? Wygląda jak królik. Jest oczywiście bardzo słodki, ale nie można wprowadzać zwierząt do naszej przychodni. Jak to nie można? To co mam zrobić z kotkiem? Muszę gdzieś schować plecak.
Goodbye.
Myśl, Eni, myśl. Wiem. Ukryję go na brzuchu pod bluzą. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, że nie jestem w ciąży. Chwileczkę. Ojej, niedługo będziesz miała dziecko. Proszę, przejdź. Jeszcze chwileczkę.
What?
Chyba to był zdrowy ząb. Proszę, siadaj. Jesteś w ciąży, nie martw się, wszystko będzie w porządku. Udało się! Puszku, możesz wyjść, jesteś bezpieczny. Nikt nie może nas rozdzielić. Ale dobrze, że wzięłam cię ze sobą. Chwileczkę, przygotuję narzędzia.
What?
Czy ty też to słyszałaś? Co słyszałam? Ciszej, Puszku. Nie, nic nie słyszałam. Puszku, gdzie ty jesteś? Aha, więc nie przywidziało mi się. Jak mogłaś? Myślałem, że jesteś w ciąży, a ty po prostu bezczelnie mnie okłamałaś. Spadaj mi stąd! Nie spodziewałem się, że będę tu przeszukiwany. Trzeba po prostu zachowywać się pewnie. Chwileczkę. Grasz w koszykówkę? Ja też poświęciłam temu całe życie. Mam tu nawet medal. Pokaż mi piłkę. Nie mogę. Dlaczego? Kurczę, wpadłem. Mam tylko jedno wyjście. Wiać! Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? To nie boisko do koszykówki. Proszę siadać. Już wiem! Rozpoznałem cię. Widziałem cię w telewizji. Mogę prosić o autograf? Autograf? Z chęcią. Gotowe. Proszę. Dziękuję.
Very much.
Stać! Doktorze, on coś ukrywa. Nie chcę wypuścić piłki z rąk. Oddaj mi ją. Dowiem się, co tam jest.
Co tu się dzieje? Nic ci nie dam. Aha! Ojej, wiecie co? Chyba powinienem już iść. Dziękuję, do widzenia. Co za bezczelny typ, a ja jeszcze poprosiłem go o autograf. Chyba nie wpuszczają tu ze zwierzętami. Ale nie mogę zostawić mojego króliczka. Podczas gdy pielęgniarka jest zajęta robieniem zdjęć, myślę, że dyskretnie wezmę sobie biały fartuch. Nie powinni czepiać się swoich pracowników. Ukryję królika w tej apteczce. Genialny plan. No hej, co ty tu robisz? Ten telefon. Przepraszam, poniosło mnie. Wielkimi rzeczy. I tak nie ma pacjentów. Udało mi się. Najważniejsze, że przemyciłam ze sobą królika. To moje małe zwycięstwo. Przepraszam, czy możemy już zacząć? Witam, Nancy. Znowu nawijasz przez telefon? Ja tylko na sekundę. To dziwne. Lekarz przecież jest już na miejscu. Co tu się dzieje? Dlaczego w moim gabinecie jest jakiś królik? Wyjdziesz sama, czy mam cię wyrzucić? Wychodzę, do widzenia. Co to było? Chwileczkę. Następny. To ja. Życzcie mi szczęścia. Otwórz książkę. Muszę sprawdzić, co jest w środku. To tylko książka. Tak właśnie myślałam. Chomik jest naprawdę uroczy, ale nie można wnosić zwierząt do szpitala. Schowam go do klatki, a ty pójdziesz do lekarza. Zabierzesz go, jak będziesz wychodzić. Proszę. Jak to nie można wnosić zwierząt? Co zrobię z karaluchem Michaelem? Zakaz pewnie dotyczy też owadów. Chyba mam plan. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest niezauważona kradzież słoika z witaminami. Nie bez powodu cały czas oglądam filmy o ninja. Zwinne ruchy to moja specjalność. Mamy to. Teraz możemy włożyć Michaela do tego słoika. Z witaminami na pewno mnie przepuszczą. Wskakuj. Gotowe. No właśnie tak powiedziałam. Chwilka. Co jest w słoiku? Witaminy? No dobrze, możesz wchodzić. Latająca rękawiczka! Dzień dobry. Proszę siadać.
Michael, żyjesz tam? Jesteśmy na miejscu. Mogę cię wypuścić na kilka sekund. Nie martw się, to nie potrwa długo. Zrobię sobie zęby, a potem wrócimy do domu. No gdzie to jest? Czego szukasz, doktorze? Witamin. A, przecież masz je ze sobą. Daj mi je, proszę. Na pewno? Może nie potrzeba. To dziwne, a gdzie witaminy? Czemu słoik jest pusty? Co to ma być? Karaluch? Jak mogłaś go tu przyprowadzić? Wstydź się! Spadaj mi stąd! Dobrze, tylko oddaj mi Michaela, to mój przyjaciel.
What?
Wow, gdzie my jesteśmy? Czy właśnie trafiliśmy do challenge'u? Nieźle! Pospieszmy się i otwórzmy te sejfy.
Oh my god!
Mam szczęście! To cały wielki trójkąt słodkich, najsmaczniejszych żelkowych oczu. Zamierzam je zjeść. O tak, rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Smakują wyśmienicie. Będę je jeść, aż wszystkie znikną. A ja coś wymyśliłem. Wezmę sobie... Ej, to moje. W porządku. A ty co? Otwieraj swój.
Yay!
Jasne. Ale co to jest? To farma mrówek. Trzeba przyjrzeć się temu bliżej. O nie. To obrzydliwe. Jest tam tyle mrówek, które biegają w tej z powrotem. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. Jesteś taka zabawna. To ty będziesz musiała je zjeść. No dalej, dalej, zaczynaj. Smacznego, śmiało. Nie tak planowałam spędzić czas. Dobra, ryzykuję. Wsadziłam palec w tę farmę mrówek. O nie, muszę je zjeść, nie zniosę tego. Smakują jak cytryna i ketchup. Nie będę tego jadła. Teraz ty. No dalej. No dobra, a co ja tu mam? Jakąś niesamowitą super broń. Wow, ciekawe jak to działa. Strzelam.
What?
Co to jest? Zmniejszyło się? Dlaczego mi to zrobiłeś? Małe oczko, wielka szkoda. Spróbuję jeszcze raz. Ups. Teraz ty będziesz mała. Ale ubaw. Jesteś taka fajna, taka malutka. Zabierzcie mnie stąd. Tylko ostrożnie. Nie chcę być taka mała. O nie. Muszę się rozejrzeć. Chociaż teraz mam ogromne żelkowe oczy. I to całą górę ogromnych żelkowych oczu. Rewelacja. Będę się nimi zajadać do końca życia. Są takie pyszne. Mogę się w nich wręcz kąpać. Są takie ogromne. No palce lizać. Super, smakują wyśmienicie. Co to takiego? O nie, to te paskudne małe mrówki zabierają mi żelki.
Kurczę, wszystko zgarnęły. Kiedy zdążyły to zrobić, takie maleństwa? Wypchały sobie tymi żelkami cały dom. Zaraz się z nimi rozprawię. No co za pech. Ej, oddajcie mi ostatnią gałkę oczną. Zaraz wam ją zabiorę. Udało się. Co jeszcze powinienem zmniejszyć? Może zmienię ustawienia. Ups, co za niespodzianka. To działa też wstecz. Witamy z powrotem. Ty pierwsza. A może ty? No dobra, to ja. O tak, mam paczkę chipsów. Dokładnie to, czego potrzebuję. Są niesamowite. Zaraz zjem moje ulubione chipeski. Jakie chrupiące, cudowne, świetnie smakują. Hej, ja też chcę chipsy. Zobacz, jaka jestem ładna. No, poczęstuj mnie. Jane, proszę bardzo. Zjedz wszystkie moje chipsy. Wszystko dla ciebie, moja droga. Ja też chcę chipsy. Zrobię tak jak ona. Zobacz, jaka jestem ładna. Daj mi też trochę chipsów. Co? Nie bądź śmieszna. Co z tobą? No dobra. Ciekawe, co ja mam. O, to magiczna fiolka. W środku pewnie jest jakiś płyn. Jest taki pyszny, słodki. Oj, ale nic się nie dzieje. Chociaż? Co to jest? Zaczynam świecić. Czy jestem księżniczką? Tak, jestem piękną księżniczką. Jak cudownie. Zaraz dostaniesz nauczkę. Czy mogę prosić wszystkich o uwagę? No hej! Zobacz, jaka jestem wspaniała. Przesyłam ci buziaka. No a ty daj mi troszkę chipsów. O tak, zdecydowanie się w tobie zakochałem. Jesteś taka ładna. Nie mogę oderwać od ciebie wzroku. Dawaj te chipsy. Proszę, są dla ciebie. O tak, oczywiście. Przyjmuję ten prezent. Proszę. Lepiej zobaczę, co ja tu mam. Co? Czy to szczur? Ratunku! To obrzydliwe! Zje mnie! Muszę go stąd wyrzucić. Chodź tu. Ojej, co to jest na mojej głowie? Jill, nie rób tego więcej. Ups, nie chciałam. Częstuj się tymi pysznymi chipsami. O tak, jasne.
To straszne! Co to tu robi? To okropny szczur! Naprawdę się ich boję, są takie przerażające. Czy teraz możemy kontynuować? Na czym stanęliśmy? Buziaczek! O nie, mam przechlapane! Lepiej nie.
Oh no!
Masz rację. Niestety wróciłam do siebie. Jakie to smutne. Kto pierwszy? Nie, nie, dziewczyny! Teraz ja. No co tu mam? Wow, piękny Twix. Wspaniale. To jest na pewno pyszne. Zdejmę opakowanie i zjem tego cudownego batonika. Uwielbiam słodycze. Daj mi kawałek, proszę. Jestem taka głodna. Nawet na to nie licz. Sam go zjem. Tak, niesamowicie delikatna czekolada i karmel. Rozpływają się w ustach. Pyszne, kruche herbatniki. To po prostu rozkosz. A na koniec obliżę czekoladowe paluszki. Odlot. Fu, co za maniery. Ciekawe, co ja mam. Otwieram. Fuj, czosnek. I co mam z nim zrobić? Nie no, nie zjem tego. Proszę, dzielę się. Nie no, naprawdę muszę zjeść to sama. To obrzydliwe. Jestem ładną dziewczyną i teraz mam śmierdzieć. O nie.
No!
Zabieraj to stąd i to szybko. Więc co, mam to wszystko zjeść? Dobra, wezmę się w garść i zjem ten paskudny czosnek. Czuję się źle. Ale dojadłam go. Ble. Tylko na nas nie chuchaj. Ojej, co się dzieje? Z nią jest coś nie tak. Zaopatrzę się w spinacz do ubrań, przyda się. Co teraz będzie? Fu, to okropne, zaraz zemdleję od tego paskudnego zapachu. Ojej. To był okropny moment. Nie rób tak więcej. Nie zniosę drugiego ataku czosnku i to nie jest śmieszne. Otwieraj swój sejf. No dobra. Co my tu mamy? O, pierścień wszechmocy. To znaczy, że jest magiczny. Założę go na palec. Właśnie tak. I hop! Jestem niewidzialna. Wow! Gdzie ona jest? Co się dzieje? Gdzie jest Eni? Dokąd ona poszła? Nikogo nie widzę. To jakaś magia. Może jest tutaj. A może tutaj? A może tutaj? O! I mój batonik zniknął, patrz! Patrz, twój czosnek leci do ciebie. Co? O nie! To jakiś koszmar, nie chciałam tego jeść. Co znowu? Niedobrze mi, trzymaj się! Teraz to ja potrzebuję spinacza do ubrań. Uff, zdążyłem. To niesamowite, jestem naprawdę szczęściarzem.
Teraz ja pierwsza.
Really?
Chcę zobaczyć, co tam mam interesującego. O, wow, to okulary trójwymiarowe. Nie mogę powiedzieć, że są słodkie, ale są super. Tam jest coś fajnego, założę je i popatrzę. O tak, jak cudowne to miejsce. Rozejrzę się. Co tam się dzieje, nie rozumiem. Wow, tu są takie słodkie jabłka w tym sadzie. Zbiorę je wszystkie. I zaraz zjem. Jakie pyszne. Jakie dojrzałe. Soczyste jabłka. Jest ich tak dużo. Miam, miam, miam. Dobra, teraz moja kolej. O nie, to paskudne. Mam robale. I co ja mam z nimi zrobić? Fu, te larwy są takie obrzydliwe. Nie, no nie dam rady tego zjeść. Są ohydne. Nie, nie jestem dziś bohaterem. Pasuje. Słuchaj, mam pomysł. Zobaczmy, co się stanie. Tak bardzo chcę zjeść te słodziutkie jabłuszka. O tak, są takie pyszne, takie mięciutkie. Co? O nie! To obrzydliwe! Niedobrze mi! To wcale nie są jabłka! O nie, jestem cały w robalach! Dostałem nauczkę za mój żart. Teraz pełzają po mnie. Kto to zrobił? Co się dzieje? Ale jesteście przebiegli, teraz ty otwieraj. Otwieram. I co to jest? Koniec challenge'u! Aj! Mam tylko jedno żelkowe oko. To nie fair. Ups, chyba je przebiłam. Jaka ty jesteś niezdarna. Przestań się ze mnie nabijać. Masz, dobrze ci tak. Myślisz, że ci to daruję? Mylisz się. Zobaczymy, czy spodoba ci się mój dowcip. Już wygląda przerażająco. Trzeba tylko wziąć oko. Julia! Co się stało, Peter? Czy to twoje oko? Jakie to straszne! Oj, co to jest? Wow, jakie celne trafienie! Duszę się, pomóżcie mi! Nie mogę oddychać! Musimy ją ratować! Dajcie mi uderzyć ją w plecy! Jakie interesujące widowisko! Po prostu wspaniałe! Co będzie dalej? Oko? Skąd ono się tu wzięło? Fu! Wyszło całkiem zabawnie. Czas coś przekąsić. W środku jest pyszne nadzienie. Chętnie zjadłabym więcej takich oczu. Teraz moja kolej. Wezmę te, jeszcze te i jeszcze te. To jest pyszne. Chcę więcej. Sorry, ale to moje. To naprawdę wygląda pysznie.
Żelki można tak fajnie żuć. Może mimo wszystko podzielisz się z nami? Proszę. Za późno, już nic nie mam. O, co to jest? O nie, mam nowe pary oczu. To za karę. Papryczka chili? Nie jest to dobra opcja. Jeszcze masz szczęście, moja porcja mnie załamuje. Ale Ethan dostał więcej niż my. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Konsekwencje mogą być straszne. Chyba nic mi nie jest. Niepotrzebnie się bałam. Ojej, nie sądziłam, że jej się spodoba. Ja płonę! Mogłam tyle nie jeść! Jest gorąca jak patelnia. Dobrze, że mam wodę. Wystarczy, Ethan, wystarczy! Teraz ty, Emma. Choć uwielbiam czerwony kolor, to ta papryczka zupełnie mi się nie podoba. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Dam radę. Postaram się zrobić to jak najszybciej. Nie sądzę, żeby ci się udało. No to wszystko, już prawie skończyłam. Więcej papryki? Skąd ona się wzięła? Ethan, myślę, że to ty zrobiłeś. Zabieraj to. Aj, to boli! Dobrze ci tak. Oj, chyba się zaczęło. Zaraz eksploduje. Muszę zatkać uszy, nos i usta. To nie pomoże. Mam tu gaśnicę. Trzymaj, Vivien. Dzięki, Ethan. Teraz twoja kolej. Tylko nie to. Miałem nadzieję, że ta chwila nigdy nie nadejdzie. Nie próbuj uciekać. Będziesz musiał to zrobić. Dobrze, inaczej się ode mnie nie odczepicie. Będę gryzł po kolei każdą paprykę. Zaczyna się! Gdzie ja jestem? Wow, chyba leci prosto w kosmos. Postaram się temu lepiej przyjrzeć. O, fajnie tu! Chcę lecieć jeszcze wyżej. Dobrze, że została mi jeszcze jedna papryczka. Wspaniale! Co za ofiary! Macie dużo cytryn, a ja mam tylko jedną. Za co spotyka mnie taka kara? Taki los. Ja zacznę. Jaka twarda, nie mogę nawet ugryźć. Wygląda na to, że będę musiała wepchnąć sobie do ust całą cytrynę. Też nie mogę tego zrobić. Okej. Rozprawię się z nią. A!
Dostałem sokiem prosto w oko. Nic nie widzę. Ethan, nie mam czasu się tym zajmować. Muszę dokończyć swoją cytrynę. No dalej, teraz ty. Dlaczego ja? Niech Emma zaczyna. Ja i moje zęby nie jesteśmy gotowi na walkę z cytryną. Wezmę nóż. Co ona robi? Wystarczy pokroić ją w plasterki, żeby łatwiej było jeść. Gotowe. Spójrzcie, jak pięknie. To jest coś, czego z chęcią spróbuję. Zaczynam. Jakie kwaśne, ale muszę się trzymać. Boże, aż mi twarz wykręciło. Nie mogę się doczekać, aż to się skończy. Muszę przyspieszyć. O nie, mój tusz do rzęs cały spłynął. Dobra, ostatni kawałek. Weź chusteczki, Emma. Dzięki, przydadzą mi się. Teraz ty, Ethan. Mi tak o tym pamiętam. Zaraz rozprawię się z moimi cytrynami. A macie! Ostrożnie, Ethan! Nie potrzebuję już miecza. Teraz będę korzystać z sokowirówki. Potrzebuję tylko soku. Skórki są zbędne. Ej, gdzie są wszyscy? Ups, to było niechcący. Ethan, uważaj proszę! Zwaliłeś nas z nóg. Wszystko gotowe. Pozostaje tylko przelać to do szklanki. Wygląda dobrze. Czas spróbować. O rany, jakie to kwaśne! To znaczy chciałem powiedzieć, jakie to pyszne! Wow, to niespodziewane. My też możemy spróbować?
Okay.
Oczywiście, nie żałuję niczego przyjaciołom. Częstujcie się. Wcale nie uważam, że to jest smaczne. Co za kwasota. <laughs> Nie trudno było was oszukać. Od razu dałyście się nabrać na moje sztuczki. Okej, Ethan, no to masz. O kurczę. Tylko jeden KitKat? Co za porażka. Dostałam większą porcję, jestem zadowolona. To wszystko drobiazgi w porównaniu z moją. Spójrzcie na to. Pozwólcie, że ja zacznę. Trzeba jak najszybciej pozbyć się opakowań. Są niepotrzebne. Ostrożnie, Vivien. O, jaki boski zapach. No jedz już, pospiesz się. Nie denerwuj się, mogę to zrobić w 2 sekundy. Teraz Emma. Muszę się przygotować. Założyć śliniak i pozbyć się opakowań. Wow, jak ona to zrobiła? A teraz przydałby mi się widelec i nóż. No to zaczynam. Nie mogę tego ukroić. Do diabła z tym, będę jadła rękami.
Tak jest o wiele wygodniej i szybciej. Nie mogę się powstrzymać. To mi tak smakuje. Potrzebuję więcej czekolady. Próbujecie ukraść moje batoniki? Oddajcie je! Nigdy więcej nie stawajcie między mną a czekoladą. No w końcu nadeszła moja kolej. Mam świetny pomysł. Z moich batoników zbuduję wieżę. Całkiem nieźle mi idzie. Wow, jaka wysoka. Starałem się. Niewiele zostało. Sorry, Ethan, nie mogłyśmy się powstrzymać. Ciągnij. O nie, spadam i wieża też. Witamy z powrotem. Jak się masz? Nic mi nie jest. Kask mnie uratował.